Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej po meczu 24. kolejki PKO BP Ekstraklasy, w której Górnik Zabrze zremisował 0-0 z Lechem Poznań. Wraz z nami trener Lecha Mariusz Rumak. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I na początku poproszę o pomeczowy komentarz.
Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na bardzo trudny teren, gdzie zespół gospodarzy wygrał 6 meczów, tak, z rzędu?
Tak.
6 meczów z rzędu i wiedzieliśmy, że nie będzie to łatwy mecz dla nas. Dużo rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób ustrzec się sytuacji, w których przeciwnik będzie rzucał nam za plecy i wykorzystywał to, co wykorzystał z Jagiellonią. Myślę, że ten moment dobrze funkcjonował. Udało nam się wyłączyć te podania w większości, kontrolować je. Natomiast zdecydowanie za mało stworzyliśmy sobie sytuacji w tym meczu, bo tej sytuacji, gdzie Filip uderzył w słupek, to jest naprawdę zdecydowanie za mało, żeby wygrać mecz i tutaj my jako zespół musimy zdecydowanie więcej tych sytuacji kreować. Byliśmy trochę niecierpliwi w budowaniu. Zbyt często tym dłuższym podaniem staraliśmy się to otworzyć, ale myślę, że jeżeli chodzi o takie cechy wolicjonalne, to poza tym, że popełniamy jeszcze dużo błędów takich technicznych, niewymuszonych, szczególnie w kontrataku, to na pewno zespół wolicjonalnie zagrał lepiej niż ostatnio. Dziękuję.
Dziękuję i proszę o zadawanie pytań. Na sali jest mikrofon, przypominam też proszę o przedstawienie się. Dawid, proszę.
Dobry wieczór, Dawid Drescher, portal Igor. Chciałem zapytać o słabszą formę skrzydłowych Lecha w ostatnich meczach, którą obserwujemy właściwie od początku rundy. Z czego ona wynika i czy widzi trener perspektywę na poprawę tej sytuacji?
No, chciałbym sam wiedzieć, z czego ona wynika, bo oni naprawdę w treningu wyglądają nieźle. I tak jak pan słusznie zauważył, no, myślę, że zdecydowanie stać nas na lepszą grę na skrzydłach.
Jeszcze drugie pytanie. Lech w tej rundzie dokonuje stosunkowo małą liczbę zmian względem na przykład innych drużyn ekstraklasowych. Czy główną przyczyną jest wąska kadra, czy może jakieś inne przesłanki?
Tak naprawdę dzisiaj ten mecz, był taki moment w drugiej połowie, w którym myślałem o zmianie ofensywnej, natomiast tej zmiany ofensywnej na ławce nie było i wiecie państwo, no, to nie chodzi o tą małą liczebną kadrę. No, jest taka kadra, która musi sobie z tym poradzić. I natomiast dzisiaj każda zmiana, którą w większości bym wprowadził, bo oczywiście był Norbert Pacławski i był Balu na ławce, to myślę, że reszta to były zmiany defensywne. Chcieliśmy ten mecz wygrać, my przyjechaliśmy tu wygrać.
Proszę, Rafał.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego, dobry wieczór. Ja chciałem zapytać, panie trenerze, o to, że tak długo na pana czekaliśmy. Czy mieliście sobie tak dużo do powiedzenia w szatni?
Nie, nie, ja też muszę myśli zebrać, słuchajcie, bo to nie jest tak, że się przychodzi tutaj i od razu się jest gotowym na konferencję, więc to naprawdę taki dosyć duży ostatnio roller coaster, więc tylko dlatego, żebym ja zebrał myśli i potrafił złożyć kilka zdań po polsku. Nie w nerwach, tylko tak spokojniej.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania? Proszę.
Mikołaj Duda, kibic poznański.pl. Panie trenerze, dzisiaj wybiło 450 minut, to jest 7,5 godziny bez strzelonego gola przez pana zespół. Jak pan to skomentuje, jaki ma pan pomysł, żeby tej sytuacji zaradzić, bo to jest najdłuższa taka seria od sezonu 2015-2016.
Komentarz do tego, co pan powiedział, jest taki, że tak nie może być, musimy to zmienić. Jak chcę to zaradzić, to musimy w ten sposób możemy tylko wykonywać pewną pracę na treningu. I nie chcę powiedzieć, że będziemy dużo strzelali na treningu, bo to nie o to chodzi. My też tych sytuacji nie kreujemy, więc musimy po prostu na ten aspekt położyć większy nacisk.
Powiedział pan, że musi to zmienić, ale jaki ma pan konkretny powód, pomysł?
A co pan oczekuje, że pan ćwiczenia, pan przyniesie tablicę, to pan narysuje ćwiczenia.
Nie, jaki jest konkretny pomysł, co trzeba zmienić?
No pomysł jest taki, pomysł tak jak powiedziałem.
Może personalnie?
Personalnie, no to proszę, niech pan mi powie na kogo. Nie,
Ale to ja się pytam. Czy to jest kwestia personalna, taktyczna?
nie, to nie jest kwestia personalna.
Jaka jest kwestia tej niedyspozycji? Od 9 lat najgorsza seria bez strzelonego gola.
Pan, no tutaj jak panu powiedziałem, no trzeba trenować.
Ale najwyraźniej może coś jest nie tak w treningach, skoro...
No jest coś, nie? No być może jest, nie zapraszam na treningi. Trenujemy o 11 codziennie. Obiecuję, że będzie pan na wszystkich treningach i pan mi powie, czy coś jest nie tak.
Czy są jeszcze pytania? Dziękuję bardzo zatem za udział w pierwszej części konferencji.
Przychodzi pan? Przyjeżdża pan do nas na treningi? Jak jest coś nie tak? No bo pan stawia tezę, że coś jest nie tak. Pan powiedział najwyraźniej jest coś nie tak.
Ale to nie jestem trenerem, ja się pana pytam, co jest nie tak?
No ale pan powiedział najwyraźniej, no to chyba
No bo widzę, co się dzieje na boisku i to widać, że coś jest nie tak. To nie trzeba być wielkim prorokiem.
prorokiem. No dobrze. No przepraszam, że się uniosłem, bo nie lubię takich dyskusji.
Za chwilę druga część z trenerem Janem Urbanem.
Kontynuujemy konferencję po meczu 24. kolejki PKO BP Ekstraklasy, w której Górnik Zabrze zremisował 0-0 z Lechem Poznań. Wraz z nami trener Górnika Jan Urban. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Na początku poproszę o pomeczowy komentarz.
Wydaje mi się, że ze zbyt dużym respektem żeśmy podeszli do tego spotkania, do Lecha w pierwszej połowie. Lech nie stwarzał sobie sytuacji, natomiast był dosyć długo w posiadaniu piłki, w linii obronnej. Chcieliśmy ukierunkować tę akcję do boku i tam odbierać piłkę częściej niż to nam się udawało. I taka trochę smutna ta pierwsza połowa. Natomiast druga połowa już była na innej intensywności. Wydaje mi się, że była zdecydowanie lepsza. Na pewno szkoda w tym spotkaniu, że nie padła w pierwszej połowie bramka. Czy dla Lecha, czy dla nas. To widowisko by było zupełnie inne, lepsze, po prostu lepsze. Tak się nie stało i musimy się zadowolić tymi niektórymi sytuacjami w drugiej połowie, bo owszem, były takie i niektóre nawet dosyć klarowne, ale albo były zablokowane, albo zabrakło wykończenia z jednej czy z drugiej strony.
Proszę o zadawanie pytań. Dawid, proszę.
Dawid Drescher, portal Igol. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Był to dla trenera mecz numer 300 na ławce trenerskiej w Ekstraklasie. Gratuluję i chciałem zapytać, jest trener zadowolony z tego jubileuszu, czy jednak pozostaje niedosyt, że nie udało się tego spotkania wygrać?
Dziękuję bardzo. Natomiast nie, szanujemy punkt, szanujemy. To jest Lech Poznań. W tej drużynie jest mnóstwo, mnóstwo jakości. Lech jest jedną z tych drużyn, która do końca będzie walczyła o mistrzowski tytuł. Ja nie mam pod tym względem żadnych wątpliwości. Także szanujemy na pewno ten punkt, ale żal mi, że nie było bramek, bo znakomita atmosfera, pełny stadion, szkoda, bo z reguły zawsze w Zabrzu bramki padają, a dzisiaj akurat tak się nie stało.
To od razu drugie pytanie. Chciałem zapytać o Dominika Szale. Drugi raz wystawił go trener na prawej obronie i to drugi raz przeciwko Kristofferowi Velde. Biorąc pod uwagę nieraz problemy Górnika na tej prawej stronie obrony, czy Dominik może być tym rozwiązaniem docelowym w najbliższych meczach?
To, że go wystawiłem na prawej stronie, to jest po prostu przypadek. <laughs> Że na Weldę. <laughs> Że na Weldę. To jest przypadek, po prostu przypadek. Stało się tak, a nie inaczej, że wcześniejsze spotkania, jakie rozegraliśmy, no grał i Crispin dobrze, i Dominik Szala również dobrze. Wrócił po kartkach Rafał Janicki, musiałem gdzieś znaleźć miejsce dla Dominika, a grał już, tak jak wspomniałeś, na tej pozycji. Wydaje mi się, że dzisiaj poradził sobie znakomicie i to na pewno mnie bardzo, bardzo cieszy, ale nie przypadek, że akurat też na Weldę, to Velde chyba miał problem, bo później zmienił stronę.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania? Proszę, Michał.
Trenerze, gratulacje, 300 spotkań w Ekstraklasie to przede wszystkim, ale chciałem zapytać może nie o mecz z Lechem, a o nadchodzący mecz z Ruchem.
Dziękuję.
Jak będą przygotowania do tego spotkania wyglądały? Jak trener do tego meczu podchodzi? Jak ważne dla samego trenera jest to spotkanie i czy gdzieś tam w szatni chłopakom trzeba przypomnieć, no, jak ważny to jest mecz, bo kiedyś wiadomo, w tych derbach grali sami Ślązacy, a teraz to ich idzie policzyć na palcach jednej ręki.
Tak.
Dziękuję.
Nie sądzę, żeby trzeba było przypominać chłopakom, jak ważne to jest spotkanie dla kibiców, mimo tego, że wielu z nich jest z różnych stron Europy czy świata, to jednak no, zobaczą też znakomitą atmosferę na fajnym stadionie i przygotowanie do tego spotkania. Jutro mamy trening regeneracyjny dla tych, którzy grali cały mecz lub w dłuższym okresie minutowym. Pozostali, którzy grali mniej, mają trening wyrównawczy. Poniedziałek mamy wolne i od wtorku już do soboty normalnie trenujemy. Tak wygląda nasz okres przygotowawczy do tego spotkania.
Dobry wieczór, panie trenerze, Dariusz Leśnikowski.
Dobry wieczór.
Ja pytanie z kategorii gdybania zawsze jest niewdzięczne, ale tu akurat Erik wywołał ten temat. Widział pan to, że drużyna się tam po tym kwadransie rozwija, zrzuca jakby z siebie ten ciężar meczu z Lechem? Bo Erik powiedział, że odczuli troszeczkę tę, czy mocno odczuli tą przerwę kilkuminutową na te dymy, na te fajerwerki i trochę ich to wytrąciło z równowagi do końca pierwszej połowy wręcz powiedział, wytrąciło ich to z równowagi.
Nie wiem, no dla mnie to są sytuacje, które mają miejsce dość często w naszej lidze i no można być do tego przyzwyczajonym. Nie, ja uważam, że nie, to nie miało większego wpływu. Oprócz tego wiedzieliśmy, że taka sytuacja będzie miała miejsce. Wydawało mi się, że to będzie w 25 minucie, a stało się to wcześniej, ale nie przywiązywałbym do tego większej wagi i nie szukał jakiegoś tam wytłumaczenia. Nie.
Dobry wieczór, panie trenerze. Krzysztof Siedziński, Czwarta Trybuna Podcast.
Dobry wieczór.
Ja mam jeszcze pytanie, bo pan trener na początku powiedział, że podeszliśmy do Lecha zbyt dużym respektem.
Tak.
A czy nie wydaje się panu, że też Lech trochę podszedł z dużym respektem? Pan wcześniej wspominał, że spodziewa się raczej meczu jak z Jagiellonią, a tutaj Lech ta pierwsza połowa tak dość asekuracyjnie.
Tak. No tak było, tak wyglądało, że my się troszeczkę obawiamy ich, a oni nas, nie? No oni też przegrali ostatnie spotkanie i to z rywalem, o którym walczą o trofeum. Przyjeżdżali tutaj no, w takiej trudnej sytuacji mentalnej przede wszystkim i to było widać. Jednak jeśli chodzi o samo posiadanie piłki, no to kontrolowali na pewno w tej pierwszej połowie przebieg tego spotkania, bo sytuacji też sobie nie stworzyli, nie chcieli zaryzykować większą ilością zawodników. No my też mieliśmy przygotowany plan na nich, tylko nie w pełni nam się udało go zrealizować. Mam na myśli przede wszystkim to, o czym mówiłem o odbiorze piłki. Robiliśmy to zbyt rzadko, a jak już odzyskaliśmy, zbyt szybko ją traciliśmy. Także nie byliśmy w stanie wykreować więcej sytuacji podbramkowych, bo nawet te nasze kontry czy długie podanie na wolne pole, to było dzisiaj zbyt przejrzyste. Lech spodziewał się takich sytuacji, natomiast gdyby było więcej innego rodzaju akcji, może by nam było łatwiej, ale było tego zbyt mało, abyśmy Lech mogli zaskoczyć.
Jeszcze pytanie o wyprowadzanie piłki przez Salomona, bo kilka razy to się powtarzało, że jakby zachęcaliśmy go do do tego, żeby się z piłką pobawił, po czym był dość mocny pressing i piłka zazwyczaj lądowała na aucie albo niecelnie. Czy to było coś, co wcześniej zauważyliście i takie założenie taktyczne, czy typowe sytuacje boiskowe?
No ale to nie, tak, tylko że to nie miał być tylko Salamon, natomiast Salamon brał częściej, że tak powiem, odpowiedzialność na siebie, wprowadzając tą piłkę i dlatego częściej, szczególnie Lukas go presował i zmuszał do dłuższego podania, które nie zawsze było celne. Natomiast no tej gry no było za dużo, było takiej przerywanej gry, zbyt mało płynności, aby było więcej tych sytuacji podbramkowych.
Czy są jeszcze pytania? A zatem bardzo dziękuję za udział w konferencji.
Dziękuję również, dobranoc.